Witam na filmie omawiającym gramatykę do lekcji 55. Dzisiaj nauczymy się odmieniać czasownik want oraz tworzyć pytania w czasie the present simple. Czasownik want oznacza chcieć i jest ważnym czasownikiem, przede wszystkim dlatego, że człowiek ma to do siebie, że zawsze czegoś chce, czyli jest często używany. Dobrze jest więc umieć w języku angielskim powiedzieć to, co chcemy. Want odmienia się jak każdy inny czasownik w present simple. Jednak należy pamiętać, że jeśli mówimy, że chcemy coś zrobić, czyli po czasowniku want pojawi się kolejny czasownik, to te dwa czasowniki są oddzielone słówkiem to. I want to buy a new car. Nie ma słówka to, jeżeli po czasowniku want jest rzeczownik. I want a new car. Pytania w czasie present simple budujemy za pomocą czasownika posiłkowego do. Gdy podmiot, sprawca jest w trzeciej osobie liczby pojedynczej, jest to does. Ponieważ nasza końcówka s emigruje w pytaniach do operatora, tak jak w przeczeniach, nie będzie jej przy czasowniku głównym. Pytania, które zaczynają się od czasownika posiłkowego, są to pytania zamknięte, czyli takie, które gdy tłumaczymy na język polski, zaczynają się od czy. Można na nie odpowiedzieć tak lub nie. Poprawna, pełna forma odpowiedzi to yes, I do, no, I don't. I w trzeciej osobie liczby pojedynczej yes, she does, no, she doesn't. Gdy chcemy zbudować pytanie otwarte, czyli takie, które zaczyna się od zaimka pytającego, budujemy pytanie tak, jakby zaczynało się na czy i wstawiamy na początek zaimek pytający. Where do you want to go? What does she want to eat? Wyjątkiem jest pytanie, które zaczyna się na kto. Kto wyprowadza psa na spacer w twoim domu? W tym pytaniu nie ma podmiotu, bo jest to właśnie pytanie o podmiot. Kto? W takim przypadku nie stosujemy operatora do albo does. Zdanie ma szyk zdania oznajmującego i czasownik, podobnie jak w języku polskim, ma formę w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli ma końcówkę s. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że pytania otwarte sprawiają najwięcej problemów. Typowym błędem jest pominięcie do i does. W pytaniach na czy podświadomie szukamy słówka czy. Ponieważ ono nie istnieje, nie ma jednego dedykowanego słowa, które uniwersalnie oznaczałoby czy w języku angielskim, szukamy więc czegoś, co je zastąpi. Dlatego do i does wchodzi nam dosyć łatwo. W pytaniach otwartych często pojawia się szyk zdania polskiego. Co ona chce jeść? What she want lub what she wants to eat. I jest to kalka z języka polskiego na angielski. Dlatego nalegam, żeby budować sobie w głowie i mówić na głos możliwie często i dużo takich pytań, żeby wyrobić sobie zwyczaj i nieśmiertelny automatyzm.
Czasami zdarza się, że pamiętamy o operatorze, ale zamiast do i does stosujemy to be. Tak bywa na początku, gdy odmiana to be jest lepiej przyswojona niż nowa odmiana innych czasowników. To be czasami też błędnie zastępuje do i does w pytaniach na czy. Przenieście się teraz na platformę engbook.pl i wykonajcie ćwiczenia, pracujcie ze słownictwem i wydrukujcie dodatkowe materiały. Możecie też odtworzyć playlistę z ćwiczeniami YouTube. Dajcie też nam suba, to zawsze pomaga. I to już jest koniec tej lekcji. Well done! Dobra robota!